Boomer. Ten zwrot został już odmieniony przez wszystkie przypadki, bo to z tych ludzi jest łatwo robić żarty. Nie ogarniają w ogóle internetu, no chyba że trzeba zaargumentować na 1000 słów i podeprzeć się dowodami i doświadczeniami różnego rodzaju szemranych naukowców, że Ziemia jest płaska. <clears throat> Co jest prawdą, bo jakby nie była, to jakby się ruletka kręciła. Albo że lądowanie na Księżycu to ogólnoświatowy spisek.
Nikt na żadnym księżycu nie stał, człowieku. Minus 400 stopni, by cię w pizdu.
Wtedy zamieniają się w zawodowych researcherów, a takim wywiadem to by nie pogardziły nawet służby specjalne. A później ci sami ludzie łapią się na hałkonia i resztę tych dziwnych obrazków. I nie ma co im się dziwić, mają już swoje lata i oczywistym faktem jest to, że nie łapią wszystkich nowinek technologicznych na bieżąco. Zresztą, widzieliście, co te AI teraz odwala?
Miała być podwójna baranina, a nie kurczak.
Mówiłem ci,
Ja się nie zdziwię, jak sam zostanę oskamowany, jak będę dziadkiem. I taki los czeka nie tylko mnie, ale was również. Też zostaniecie takimi boomerami. Lecz w tym momencie zaznaczam, że nie mam na myśli osób, co urodziły się w odpowiednich ramach czasowych w okresie wyżu demograficznego, a o samą resztę definicji boomera. Jako osoby, która nie podąża za nowymi trendami, wykazuje się sentymentem odnośnie starych czasów w połączeniu z pogardą wobec postępu technologicznego i światopoglądowego. Chociaż nasze pokolenie ma swoje określenie jako zoomersi i najbardziej zasłyniemy z tego, że nie potrafimy tworzyć trwałych relacji, łatwo nas zwerbować do piramidy finansowej i że świat się pali w okresie naszego wchodzenia w dorosłość. To i tak na końcu zostaniemy boomerami, bo w pewnym momencie żaden z nas nie będzie w stanie podążać za nowymi, coraz bardziej absurdalnymi trendami i nawet jakbyś bardzo chciał, to muszę cię zmartwić, przyjdzie taki dzień, w którym realia życia dorosłego tak mocno dadzą ci w kość, że nie będziesz miał czasu oglądać TikToków, bądź całkowicie go usuniesz. I wtedy, przechodząc się ulicą, spotkasz grupę nastolatków rozmawiających w zupełnie niezrozumiałych dla ciebie słowach. Skibidi Sigma Ohio Giat! Ale ten kolej za nami nie ma aury. Wtedy zrozumiesz, że już nie jesteś na czasie, odwrócisz się w stronę słońca, powiesz magiczne słowa. Kiedyś to było. Te Gen Alpha w ogóle jest niewychowane. Nic, tylko mają przeżarte mózgi tym TikTokiem. Po czym złapiesz się za głowę i wyszeptasz magiczne słowa. Ten świat zszedł na psy. Za naszych czasów to było lepiej. I w tym momencie w twojej głowie pojawi się refleksja. O mój Boże, jestem jak mój stary. Morał jest z tego taki, że mimo diametralnych różnic między naszym pokoleniem a poprzednim i następnym, to na końcu i tak wszyscy będziemy tacy sami. Czyli stare narzekające dziady. Nara!